Ta, włączaj wiertło, włączaj kuźwa wiertło, nie? Wierć mi podczas nagrywania odcinka. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach. Spadła mi w tym momencie lampka. Zajebiście! Są właśnie takie fasolki Jerry Berry Bean Boozled, edycja Focus, ku... No Jesus. Halo? Lecimy do kamery. No na to się fokusuj, śmieciu. No. Proszę bardzo, Greszanka, dla ciebie są wszystkie kile, bo jesteś idiotą. No nie mogę dalej odjechać, bo mam słuchawki. Halloween, Halloweenoga, świetny. Halloweenoga, zajebiste. No nie, jeszcze nagrywam.
No a jest jedenasta godzina. A w ogóle to proszę mi dokończyć już i do spania.
No już skończę zaraz.
Bo zaraz pójdę i wyłączę to wszystko.
No już tam dziesięć minut maksymalnie.
Co dziesięć minut przyjdę, zobaczymy. I od razu przychodzę i...
Wyłączyć ci prąd?
Nagrywam. Dlatego się drę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i... <clears throat> Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia na... Dziękuję wam bardzo... Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Proszę bardzo, otwarte. No otwórz się. Proszę bardzo, otwarte. Nie wygląda to pudełko zbyt ciekawie, tak naprawdę. Przepraszam.
Jeszcze nagrywasz?
Jeszcze nagrywam.
Aha.
A chcesz spróbować fasolkę ostrą?
Nie. Nie.
One są bardzo ostre.
No to nie. Tym bardziej nie.
Teraz ogarnijmy ten bajzel i sprawdźmy. Co?
Lena się pyta, czy masz jakiś pusty zeszyt.
Nie mam pustego zeszytu, nagrywam.
No wiem. Widzę.
No. A ja was słyszę przez cały czas, ciągle się drzecie.
Lena się trzyma.
No ale ty z nią.
Nie.
Tak, z nią się drzesz.
Właśnie nie.
Dobra, nieważne. Dzieci. O, patrzcie na to! <coughs> Ale mi zaleciało do gardła. O, kuźwa, dobra. A, żyję. Jeszcze raz. On będzie... No, naprawdę. On się przegrzewa bez powodu. To jest zjeb... Jestem na aparat. Na szczęście mam inny. Problem polega na tym, że też bez nagrywania nie chcę mieć normalnego fokusa, kuźwa mać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.
A p***, ale to... Moja maska jest brudna? Czy moja maska jest naprawdę brudna? Ta lampka jest tak dobra, że to pokazuje mi, że ta maska jest brudna. Co jest? Kuźwa, od czego to jest brudne? Ja muszę to wyprać w końcu. Lol. Ta lampka jest aż taka dobra, że pokazuje rzeczy, które do tej pory nie były widziane. Dobra, wyłączam to, bo jeszcze będziecie widzieć przez przypadek moją twarz. Tak, wiem, że to trafi do wyciętych scen, lol. Dziękuję. Ciekawe, za co... Za co? Leczo, kuźwa. Zapieprzam tak, bo zaraz padnie mi bateria w aparacie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach. Akurat mi padła teraz bateria. Świetnie. Idealny timing. Bardzo nie pozdrawiam pyszne kropka p l z dostawy z Pasibusa. Dostawa przyszła czterdzieści minut później niż miała przyjść. Frytki były zimne, a moja Coca-Cola w puszce nie została w ogóle dostarczona. No nie no, muszę iść do kibla, przepraszam bardzo.
Five minutes later.
No.
Co ty grasz w Among Usa?
Nie, Lena.
A co to jest?
No gra, no, no ogólnie nagrywam teraz. A dobra, przejdźmy. Czemu mi halo? Halo, co się stało? Chciałam się tylko podrapać. Pieseł, nie wejdziesz tu do mnie. To jest mikrofon Speedlink Spes. Mikrofon, mikrofon kwadratowy. Kwadratowy. Krawatowy. Więc na pewno to jest lepiej niż bardzo duża ilość takich osób, które czytają. Kto tam miętoli czymś plastikowym? Kuźwa, A S M R tam robicie, czy co się dzieje? I już sobie pies butelki nie pogryzie. Jak twoi rodzice uznają, że zamiast wy... <clears throat> Jak twoi rodzice uznają, że zamiast wylać pieniądze na płatną walutę do darmowej gry tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać innym dzieciom, że jesteś bogaty, woleliby płacić za twoją naukę. Woleliby płacić za twoją naukę, żebyś się... Jak twoi rodzice u... <clears throat> Twoja rodzice. Twoi rodzice. Jak twoi rodzice uznają, że zamiast wylać pieniądze na płatną walutę do darmowej gry tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać innym dzieciom, że jesteś bogaty, będzie trochę trudniej mówić z maską. Jak twoi rodzice uznają... Super, nie pomogło. Płatną walutę do darmowej gry wylać pieniądze na płatną walutę do darmowej gry tylko i wyłącznie... Nie umiem mówić wolno, pomocy. Płatną walutę do darmowej gry tylko i wyłącznie... Jak twoi rodzice uznają, że zamiast wywalać pieniądze na płatną walutę do darmowej pieniądze na płatną walutę do darmowej gry po to, żeby pokazać innym dzieciom, że jesteś bogaty, woleliby płacić za twoją naukę, tylko żebyś do się... Tylko żebyś do czegoś doszedł i...
Nie powiem tego jeszcze raz, whatever, kolejny komentarz. Ale też chcecie dostać inne fajne... Ale też chcecie dostać inne fajne... Pomoc ratunku. Ale też, ale też, ale też chcecie dostać inne fajne nagrody. Może się przydać do zakrywania twarzy, bo ogólnie chcę pokazać sw- O, tu mogę otworzyć. Otworzy ktoś ten pieprzony domofon, trzeba to muszę wystawić. Strasznie mi ten fotel skrzypi. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony SKIMER. Mam nadzieję, że wam się ten film spodobał, bo właśnie taka kompilacja była zrobiona głównie po to, żeby pokazać wam, że nawet podczas robienia bardziej cringe'owych filmów, pewnie niektórzy uważają, że są cringe'owe i że jestem dzieckiem, pomimo tego, że mam dwadzieścia lat, że nawet podczas robienia takich filmów jest dużo trudności tak naprawdę. Każdy ma trudności z nagrywaniem, to jest normalne. To jest taka kompilacja, żeby wam pokazać, jakie są realia, że nie wszyscy mają idealne warunki do nagrywania. I w niektórych przypadkach mimo wszystko można się z takich wpadek śmiać, bo popełnianie wpadek tak samo jak popełnianie błędów jest rzeczą ludzką, bez względu na to, czy są to y, wpadki z powodów technicznych, czy może z powodu rodziny, która ma za nic moją prywatność. Nie ma praktycznie żadnego filmu nagranego bez wpadek albo wyciętych scen, nawet duzi youtuberzy tak mają. I z tego co pamiętam, był jeden odcinek u Reziego, gdzie grał w Minecrafta, na mapie w Minecrafta. I trochę bardziej przeklinał w tym filmie i w końcu było słychać, jak drzwi są otworzone, potem było cięcie i Rezi przeprosił za to, że tyle przeklina, więc ewidentnie była wpadka i musiał wyciąć, jak ktoś go po prostu opieprzył za to przeklinania. Takie rzeczy zdarzają się każdemu, więc jeżeli sami nagrywacie, to oczywiście nie musicie się tym zrażać. Oczywiście nie nagrywajcie specjalnie takich wpadek, bo wtedy to jest materiał na żałosny film na TikToka, ale jak już macie jakieś wpadki nagrane, to nie przejmujcie się, jak dobrze zmontujecie, to nikt nawet nie zauważy. No chyba że zrobicie właśnie taką kompilację jak ja. I z tym was zostawiam, jeżeli wam się ten film spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym filmie i czy chcecie może kolejny odcinek, jeżeli będzie więcej takich wpadek. Jeżeli nie chcecie przegapić innych filmów, które pojawiają się w sobotę o osiemnastej, to zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Tutaj macie inne fajne filmy do oglądania. Zapraszam na mojego Facebooka, link w opisie. Jeżeli chcecie wesprzeć kanał i chcecie być wymieniani w następnych filmach, tak samo jak Emssy, to zapraszam do kliknięcia w niebieski przycisk Wesprzyj na dole. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.